Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam do supergieraski, która nazywa się Monkey Go Happy Underwater, czyli czeka nas tym razem podwodna przygoda, ale ekstra rewelacja, tak wakacyjnie, ale super! No dobra, no to rozpoczynamy naszą zabawę i zbieramy sobie różne rzeczy, na przykład takie haczyki, o właśnie, i małpeczki, rzecz jasna, wszystko kieruje się do naszego plecaka. Ciekawe, do czego nam się przydadzą te haczyki. Ryby chyba nie lubią haczyków, moi drodzy, bo to im się kojarzy z czymś niezbyt przyjemnym, na przykład ze złowieniem przez rybaka. O, zapewne, moi drodzy, no to zbieramy, zbieramy. Tutaj nie da się otworzyć, czegoś brakuje. Jakiegoś kamienia albo perły. O, ciekawe, opaska jakaś. Cześć małpeczko, jak fajnie! O, jaki rybon czerwony, który chce mieć okulary do pływania? Rybie są potrzebne takie akcesoria. Ho, ho, patrzcie, co to jest, jakaś zagadka. H, A, P, P, Y. Happy! O, trzeba tutaj coś, moi drodzy, wyklikać, ale jeszcze nie wiemy co. Są podpowiedzi. P3. P3, spróbujemy, czekajcie. O, mamy dwie literki P. O, w ten sposób. Świetnie. I jeszcze mamy taką podpowiedź A5. Dobra, to są cyfry rzymskie. A5. Ekstra, to mi się podoba. Idziemy sobie w takim razie teraz dalej. O, są, patrzcie, te takie gogle do pływania, ale fajnie. Damy temu rybonowi, proszę. O, czekajcie. Nie damy rady? Dlaczego? O, ja wiem, bo trzeba je połączyć z tą opaską. O, tutaj mamy coś takiego, żeby stworzyć kombinację. Spójrzcie tylko. Naprawimy okulary. O, proszę bardzo, dla ciebie, rybonie. Świetnie! I jest kolejny haczyk i małpeczka. Nie musisz się nas obawiać, koleżanko. No dobra, i co teraz? O, ona chce 20 haczyków. No to już wiemy dla kogo. <laughs> Ale fajnie. Dobra. Pozbieramy wszystkie haczyki do naszej kolekcji. Musi być ich aż 20. Cześć małpeczko, cześć! Też cię witamy bardzo serdecznie. BlueJane cię wita. Tak, za kamieniem jest kolejny haczyk. O, zamknięte niestety, moi drodzy, skrytka zamknięta. O, świetnie. Co my tutaj mamy? Patrzcie, można sobie przełączać te takie dziwne liście. O, no dobra, i mamy kolejną podpowiedź H2 i Y4. Dobra, idziemy w takim razie wpisać tutaj odpowiednią ilość tych kropek, wyklikać. Tak, a tutaj 4, z tego co dobrze pamiętam. I co? Jej, cześć małpeczko! Kolejne haczyki do kolekcji. Jak miło, jak miło!
No dobra, jak miło się porobiło. O, przyda nam się jakaś perełka, ale trzeba wyciągnąć z tej małży, moi drodzy, perełkę. Dobra, przyda nam się do tego to i nóż. Świetnie, mamy perłę. Pasuje? Pewnie, że pasuje, ale dalej nie możemy tego otworzyć. O, kurcze pieczone. Patrzcie, tutaj mamy jakieś symbole. O, wydaje mi się, że to są kierunki. Tak, moi drodzy, 6 północny wschód. 6 listeczków, tak. I północny wschód musimy ustawić. O, w ten sposób. Dobra. Następne mamy 5W, czyli 5 listeczków na zachód, moi drodzy. O, tak, w ten sposób. I jeszcze zostały nam te 4 liście, 4 północny zachód. Dobra, próbujemy w takim razie. O, zaraz zobaczymy, czy to pomoże otworzyć, moi drodzy, tą skrytkę z perełką. Pewnie, że tak. Świetnie. Cześć, małpeczko, już się nie musisz chować przed nami. O, bawi się z nami w chowanego. Jak wszystkie te małe mini monkeys. O, dobra, użyjemy jeszcze raz tej perełki. Świetnie. Zdaje się, że jeszcze raz trzeba ustawić według tego klucza, który widzicie tutaj u góry ekranu te liście. Dobra, co my tu mamy? 4 liście na południowy zachód. No to próbujemy południowy zachód. Czyli tak, potem mamy, moi drodzy, 5 na wschód. 5 na wschód, 5 liści na wschód i tam, gdzie mamy 6 listeczków, to na południowy wschód. Południowy wschód, moi drodzy, czyli tak. I co? Udało się, brawo, bravissimo bluejane! Cześć, małpeczko! Witamy Cię serdecznie w naszej przygodzie. 20 haczyków. Mamy 20 haczyków? Mamy! Ciekawe, co z nimi będzie chciała zrobić. Wow, widzieliście to? Ale się przyzdobiła! O, dzięki! I dzięki temu mamy kluczyk, taki złoty klucz. Jak ja uwielbiam złote klucze do złotych skrytek ze złotem! No pewnie, że tak, moi drodzy, rewelacja, rewelacja! To mi się podoba, bluejane jest bogata. O tak, o cały kufer ze złotem. I tym optymistycznym akcentem chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami bluejane. Cześć, kochani, i do usłyszenia!